Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play LEGO Star Wars The Complete Saga. W tym odcinku jesteśmy dalej w pierwszym epizodzie i mamy teraz drugi rozdział Inwazja na Naboo. Zaczynamy sobie swobodną grę. Wybierzemy sobie oczywiście łowcę nagród. No i zaczynamy kolejny drugi rozdział. No i zaczynamy inwazję na Naboo, to znaczy to jest taki rozdział. I tutaj mamy pierwszy mini zestaw. Ach, ale się rozstrzelali. Dobra. Pierwszy mini zestaw jest. Idziemy po kolejny. Kolejny jest tutaj, niedaleko. Trzeba to drzewo postawić, które zostało zwalone. No i wystarczy zniszczyć to drzewo. Mamy drugi mini zestaw. Lecimy po kolejny. Okej, rozwalone. Tutaj mamy trzeci mini zestaw. No i zaraz tutaj będzie czwarty mini zestaw. Czwarty mini zestaw już jest. Oczywiście nie musimy tego zbierać, no ale zawsze można pozbierać, tak? Może się przydać. Na pewno się przyda. Serducho się przyda na pewno. To też się przyda.
No i ten klocek właśnie nam był potrzebny po to, żeby Jar Jar mógł wyskoczyć. I mamy piąty mini zestaw, czyli jesteśmy w połowie drogi. Pozbieramy sobie jeszcze to tutaj i lecimy sobie po kolejny mini zestaw. Teraz Jar Jar wkracza. Łowca nagród potrzebny, żeby odblokować czerwony klocek, jak się okazuje. Zaraz się nam ukaże czerwony klocek. No i mamy drugi klocek mocy, tak jakby, tak się nazywają tutaj. Szósty mini zestaw już jest, jeszcze pozostało cztery. Tutaj mamy posąg do zniszczenia, a za chwilę będziemy mieć do zbudowania albo przesunięcia. Do zbudowania jednak. No i tutaj mamy siódmy mini zestaw. Ups, nie tak miało być. Ok. Idziemy sobie teraz po kolejny mini zestaw ósmy. Wracamy. Zaraz będzie czas na dziewiąty mini zestaw. Tam nie musimy wchodzić. Ach, te droidy cały czas przeszkadzają.
W sumie to nie musieliśmy tego brać, ale dlaczego nie? Teraz tutaj sobie wejdziemy. I mamy kolejny mini zestaw dziewiąty już. No i pozostał jeszcze jeden. Teraz Jar Jar. Koniecznie musimy tutaj wyskoczyć do góry, po to, żeby tutaj zjechać w dół. No i tutaj idziemy sobie w ostatni etap już. Ostatnia prosta dosłownie. Musimy zbudować tutaj posąg. Droidy zawsze przeszkadzają. I ostatni klocek. No i proszę, mamy mini zestaw. Możemy iść dalej. Ajajaj. No i koniec. Tak się kończy właśnie drugi rozdział pierwszego epizodu. Odblokowany drugi klocek mocy. Mamy trzy miliony dziewięćdziesiąt dwa tysiące monet i dziesięć mini zestawów. Tutaj mamy podwodny pojazd Gungan. I mamy już trzy miliony sto trzydzieści, sto czterdzieści dwa tysiące. siedemdziesiąty trzeci klocek za mini zestaw otrzymaliśmy. No i mamy statek taki podwodny. I na tym sobie skończymy ten odcinek, także jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i suba na tym kanale, aby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja już żegnam się z wami i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Hej!